Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was dzisiaj na kolejną historię w Roblox, a mianowicie Adoption Story. Zobaczmy, co mamy w opisie. Grupa od 6 do 12 przyjaciół zostaje adoptowana do nowej, bogatej rodziny. Co może pójść nie tak, jeżeli rodzice zdecydowali się ich adoptować? Nie wiem, ale się dowiem. Tutaj jeszcze na górze widzę, że pojawiła się druga część Adoption Story, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć w moim wykonaniu, to zostawcie pod tym filmem 5000 łapeczek w górę. Przy okazji zostawcie też subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu. A teraz zaczynamy. O matko, ile tutaj ludzi jest! I każdy jakieś, nie wiem, świrusy tutaj roznosi. Dobra, wskakujemy do autobusu. O, tam, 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 9 osób, chyba 12 jest maksymalnie. Ja nie chcę nic kupować, nie chcę nic kupować, bo za drogie było. Ta gra będzie podobna do tej, w którą grałam z Miss Agą, czyli historia o zajączku wielkanocnym. Kto nie widział, to kliknijcie sobie tutaj w kartę powyżej. A my mamy do wyboru postać. Baby boy, baby girl albo rodzic. A rodzic jest zablokowany. No nie, 200 robuxów to ja nie chcę być rodzicem. Dobra, wybierzemy baby girl. Ojej, ja jestem teraz mini aferką. Mini Werka Aferka. Oj, co tu się dzieje? Hazel. Cześć, dzieci. Witajcie w ośrodku adopcyjnym. Dzisiaj jest dzień, w którym rodzice po nas przyjdą i zaprowadzą nas do nowego domu. Usiądźcie na krzesłach i niech rodzice zadecydują, kogo wybiorą? <laughs> To co, oni nie wszystkich nas wybiorą? Dobra, to są łóżka, tam są jakieś pufy do siedzenia. To są męskie, to są damskie, bo... Dobra, to ja chcę na niebieską. Niebieski. Co niebieskie to królewskie, nie? A co różowe to... Napiszcie w komentarzu. <laughs> A tamten nie usiadł! I co? A to na pewno jego rodzice nie wybiorą. To są nasi nowi rodzice? Cześć dzieciaki! Jestem tatą! Aha, czyli nie masz imienia, a to jest mama! <laughs> Wszyscy zasługujecie na nowy dom. Szukamy do adopcji 10 dzieci, a nas jest 12 przecież. Czy jesteście pewni, że dacie radę tutaj z 10 dzieciakami? <laughs> Oczywiście! <laughs> Jesteśmy milionerami, będą mieli wszystko, co chcą. Dobra, to ja chcę nowego iPhone'a 13 Pro Max. Ale tutaj mamy 11 dzieci. I co? Co z tym jednym dzieciakiem się stanie? Mamy zagłosować na tą jedną osobę, która się tutaj nie dostanie. A co jak ja się nie dostanę? Dobra, na siebie nie mogę zagłosować. Dobra, na tego głosujemy. Jakiś Jul. Miejmy nadzieję, że to jest tamten, co nie usiadł. John Benjamin 223. O, to on! <laughs> To on! Zobaczcie, on nie usiadł na pufie, dlatego no nie przyjęli go rodzice do nowego domu.
A gdzie uciekacie? Hazel! A co z nami? A, mamy się spakować, no dobra. Ojoj, oj, biedny tutaj leży, jego wirusek nawet został. No trudno. Dobra, chodźmy się spakować, bo nam czas tutaj pika. Co tutaj mamy? Grzechotkę. Po co mi grzechotka w ogóle? Butelka z mlekiem? O, cymbałki są ok. Jeszcze w kolorze tęczy to już w ogóle. Tu są jakieś, nie wiem, układanki. Ja chcę mojego popita wziąć. Albo telefon, chociaż pewnie telefonu jeszcze nie mam, ale rodzice mi kupią. Co to jest? Nie wiem, grzechotka kolejna jakaś? Wszystko zabrałam? A jakaś walizka, torebka? Dobra, wszystko w moją bananową torebkę zmieściłam. Dobra, zebraliśmy wszystko. Jestem podekscytowana. Super Lash 1. Będziemy bogaci, tak jak nasi rodzice. <laughs> O, no nie byłabym tego pewna. <laughs> Ojejku, Hazel jaka jest smutna. Co się dzieje? Będę za wami tęsknić. Do zobaczenia wkrótce. O, Hazel, chodź ty tutaj przytulę. Albo uderzę. Nie, żartowałam, przytulę. <laughs> Nie martw się, Hazel. Będziemy tęsknić. Pa, pa! I do autobusu. Ej, ale jakiego szofera tutaj mamy? A to są nasi nowi rodzice. Dobra, wskakujmy do autobusu, bo jeszcze nas nie zabierze. No dobra, jesteśmy już w naszym nowym domu i mama coś nam poukrywała tutaj po domu. Znajdźcie 10 lizaków rozmieszczonych tutaj w domu. No dobra, tato. Ale... O, to jest pierwszy lizaczek. No halo! Ja chciałam go podnieść. Gdzie jest jeszcze jakiś lizak? Ej, tu jest zamknięte. A tam grill jest. Szkoda. A może w lodówce będzie lizak? O, można otworzyć? Nie. To czemu ta strzałka tutaj jest? Bez sensu. Zrobię sobie kawusie. O! Wszyscy już znaleźli lizaki. Ja nawet jednego nie podniosłam. This house is so big and cool! I am so happy here. Naprawdę jesteś szczęśliwa? Chociaż no w sumie taki dom też bym chciała mieć. Oj, nie czytałam, o co chodzi. Obiad będzie, tak? Albo kolacja. Głosujemy za jedzeniem. Pizzę, hot dog, hamburger albo kanapka z jakimś ośmiornicą? Z jakąś ośmiornicą? Dobra, wybieram pizzę. Pizza jest najbezpieczniejszym daniem, tak mi się wydaje. Przynajmniej się nie zatrułam nigdy pizzą, chyba. A chyba nie. Ciekawe, co wygra. Mam nadzieję, że pizza. Jestem głodna. Cheeseburger? Kto głosował na cheeseburgera? Ej, ale ja bym zjadła sobie z maczka cheeseburgera. Maciek! Jedziemy do Maka po cheeseburgera. <laughs> Po nagrywaniu. <laughs> Dobra, wygląda na to, że cheeseburgery już są. Co tak szybko przyjechały te jedzenie? O, mamy pod dwójką cheeseburgera. Cheeseburger! Już... A tu tylko jednego mieliśmy, to ja się jednym nie najadłam. Mamo! Ja chcę jeszcze jednego cheeseburgera.
Co się stało? Ej, wiadomości jakieś się pojawiły. Wow. Spójrzcie na telewizor. Sprawdźmy, co się wydarzy. Piesek! Piesek! Zobaczcie, jaki piesek tam jest piękny. Husky to jest. Śliczny. I tam też był piesek. O, uroczo. Dobra, chodźmy oglądać wiadomości. Uwaga, uwaga! Co się stało? O nie! Porywacze dzieci są na wolności! To jest klaun z Koszalina! A to jest ktoś zamaskowany. Dobra, jeżeli ich zobaczymy, mamy zadzwonić na policję. A może to nasi rodzice są porywaczami? Aha, będziemy spali dzisiaj w naszym pokoju, czyli w pokoju rodziców. Dobra, to ja zajmuję łóżko. Ja będę spała tutaj, o. Nie chcę na środku, wolę tutaj. Bo jak mi się z siku zachce, to przynajmniej mogę wstać szybko. Dobra, jak zaśniecie, to pójdziemy jutro do parku. Ui, może do Energylandii. Okej, dobranoc. Dobranoc. To ja jeszcze się idę załatwić, bo mi się siku chce. <laughs> O nie! Jest to... Szybko, bo zasypiam! <laughs> Zasypiam na toalecie, o nie! <laughs> O, o. <laughs> Też wstaliście? Co się stało? Ja tutaj siedzę na tronie w bezpiecznym miejscu. Wyjdź z tej łazienki! Halo, dajcie mi się załatwić! Słyszeliśmy jakiś dziwny dźwięk. To prawdopodobnie tata poszedł do łazienki. Nie, to ja poszłam do łazienki. <laughs> O mój Boże. Co to za demon? Surprise! <laughs> Oj, zaciął się. OMG. It's the kidnappers. O nie, porywacze tutaj weszli. A, zniknął. Psie. <laughs> Run! <laughs> Ale to wygląda podobnie jak w tej historii o zajączku wielkanocnym. O mój Boże! Ej, on się przewrócił, patrzcie. Leży! Leży na łóżku! Bić go, bić go, bić go! <laughs> O nie! Wstał! A! Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, chodźmy na taktyczny kibelek. Na kibelku nic nam nie zrobi pewnie. Jestem tu bezpieczna. O nie, biegnie tu, biegnie tu. A! Szybko, pała w dłoń. Można pod łóżko się schować? Nie. O nie, kogoś tam zabił na toalecie. Ale nie fajnie. O, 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 o. Ej, aż ciary dostałam. No co wy robicie? Odejdźcie od niego. Siadamy na kibelku i obserwujemy sytuację. Tam jest na razie. Na razie jestem bezpieczna. O nie! Teraz jest tutaj pod prysznicem! <laughs> O! Chyba się skończyło. Wszyscy pały w dłoń! <laughs> O, tata przyszedł. To na pewno on nas przestraszył. Cześć dzieciaki, wszystko w porządku?
Słyszałam jakieś dziwne dźwięki. No co ty nie powiesz? Zostaliśmy zaatakowani przez porywacza! Przez porywaczy właściwie. Chociaż był jeden tylko porywacz. Okej. On się w ogóle nie przejął tym, że tu jakiś porywacz był. Kazał nam iść spać. Halo, tato, no co ty teraz? Dobra, idę na kibel. <laughs> Ej, co tu się stało? A czemu ja sama tutaj zostałam? Halo? Nie przeniosło mnie na plac zabaw! Halo? Mama o mnie zapomniała, jak byłam w łazience. Co ja będę musiała teraz grę zresetować? O! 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 Przenoszę się chyba. Cześć dzieciaki, klaun z Koszalina. Czy chcecie 1 milion robuxów? Oczywiście, że tak. Dawaj. No i co ja mam teraz zrobić? Zostawili mnie tutaj w domu. A ja chcę milion robuxów dostać. Dobra, spróbujemy zresetować postać. Może trafię do nich. A jak się wskrzeszę? To będę z nimi? Gra mnie oszukała. Wydałam 35 robuxów, a dalej tutaj jestem. Dobra, ja już do tamtej łazienki nie wchodzę, zostaję tutaj na łóżku i idę grzecznie spać, żeby pójść na ten plac zabaw. W ogóle bardzo mało nas zostało. 4 osoby, w tym jedna ma bardzo mało życia. <laughs> Jej! Jestem na placu zabaw nareszcie! Mama tym razem o mnie nie zapomniała. <laughs> Mamy tutaj trampolinę. Ui, można tak na niej skakać bardzo. Wow! Doskoczę tam? Doskoczyłam. W ogóle nie słucham, co mama mówi, ale trudno. Nieważne, ja chcę się bawić. Jestem teraz na placu zabaw, to mogę się bawić. Ui, nie przewróciłam się. <laughs> Kto mi pomoże, bo mam głowę w ziemi teraz. <laughs> Ej, tam jakieś przejście jest. Uuu. Uuu. Jak tam przejść? Ja chcę jeszcze raz się tak w ziemię wbić, bo tam było jakieś przejście ukryte. Szybko, na trampolinę. O, i z trampoliny jeszcze raz spróbujemy. No nie, nie wskoczyłam. Najgorzej. Dobra, idę na zjeżdżalnię. O nie, szybko, ja chcę na zjeżdżalnię. A to ten clown, co nam oferuje milion robuxów. Chodźmy po milion robuxów, tak jest. Ej, a może to przejście właśnie widziałam? Co tam na dole? To nie wygląda zachęcająco, że tam jest ukryte milion robuxów. Ale mamy 10 sekund, żeby to sprawdzić. Dobra, skaczemy. Ui! Aha! Aha! I co, w klatce jakiejś jestem teraz? Przecież ja przez tą klatkę mogłabym przejść bez problemu. Co tu się stało? Czemu się rozsypałaś? I co, ja sama zostałam? Wskrzeszaj się, bo nie chcę grać sama. Ale przypał.
No ale może przynajmniej dostanę milion robuxów? Zrelaksuj się, zabawa dopiero się zaczyna. Kim jesteś? Przecież ty już nie żyjesz. <laughs> Star Victory. <laughs> Czego od nas chcesz? No, tłumacz się. I dawaj moje milion robuxów. Hazel? A czemu się bawisz w tego klauna z Koszalina? O co tu chodzi? Nie chciałam, żebyście mnie opuszczali? To nie jest w porządku. Właśnie, Hazel, to nie jest w porządku. Nie możesz tak postępować. W takim razie nie pozostawiacie mi żadnego wyboru. Muszę was zabić. Was, czyli chodzi, że tylko mnie. Dobra, mamy jump to get out, czyli musimy skakać, żeby się wydostać. O mój Boże! Jakieś klauny mnie atakują, przecież ja im nie dam rady sama! Jak ja tu sama zostałam, ej! Dobra, najwyżej się wskrzeszę, giń! No nie dam rady, no bez sensu, wszyscy mnie zostawili. Ech, dobra, szybko życie, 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 życie. Kupujemy życie, życie. Dobra, mam pełne życie teraz, więc powinnam ich zabić. Co? Już? To ja ich nawet nie musiałam pokonywać? Ojojoj, co to było? Dobra, tam jakieś skały się wyłoniły i otworzyły mi przejście. Jezu, mało brakowało, bym zginęła. Nie chcę mi się od nowa tego przechodzić. Dobra, widzę, że parkura teraz mamy. Obym teraz nie zginęła. Bo wydam chyba najwięcej robuxów w moim życiu. <laughs> Są tutaj dwie ścieżki teraz i muszę wybrać jedną z nich. Dobra, prawa, lewa, prawa, lewa. Chodźmy do prawej może. Woohoo! Przeżyłam. Gdzie jestem? Skip obby. O nie! Czy znowu będę musiała skakać na jakichś skałkach? No i oczywiście lawa, oczywiście, ale ta gra jest naprawdę bardzo podobnie zrobiona, co z tym zającem wielkanocnym. Jeszcze gadajcie, że te skały się będą ruszać. Naprawdę. No dobra, nie mamy wyboru, znaczy ja nie mam wyboru, muszę przejść przez lawę. Ja mam nadzieję, że ten boss nie będzie trudny do pokonania. A bossem jest Hazel, tak? O Jezu. Dobra, dam radę. Nie padnę. Nie padnę. Dobra, te idą jednakowo. O, o. O nie. Dobra, te też jednakowo idą. Spoko. Dobra, tak. O nie, 20 sekund zostało. Uff, dam radę. Dam radę. Te też jednakowo i teraz na ten trzeba poczekać. Dobry moment. O! Jezu, a ja zostałam sama, ale przypał! Oho! Walka z bossem, walka z Hazel. Co jej się stało? Czemu ona ma taką dziwną minę? O mój Boże.
Zła Hazel. This is your last chance to obey. No nie, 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 ja nie zmieniam zdania. Muszę cię pokonać, no dobra, mam pałę, to cię pokonam. <laughs> Pała w rękę i idziemy na Hazel. O nie, jaka ona duża jest. O mój Boże. Aha, aha, aha. O nie, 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 dobra, trzeba unikać. O, to znowu siki Weroniki będą? Haha! To ja już wiem, jak cię pokonać. Szybciutko, bijemy, bijemy. Ja jakieś obrażenia jej zadaję? Oj, nieduże. No to będzie długa walka chyba. Będę jedynym ocalałym dzieckiem. <laughs> Mam nadzieję, że za tą walkę rodzice kupią mi najnowszego iPhone'a 13 Pro Max. Okej, dobijamy, dobijamy ją. Giń! Giń! O! Udało się. Masz za swoje. <laughs> O, wygrałaś! Bo w sumie tylko ja zostałam, to ja wygrałam. Bardzo cię przepraszam, nigdy nie chciałam, żeby tak się stało. Jasne. Jestem taka samotna bez tych wszystkich dzieciaków. To sobie kup zwierzaka, to nie będziesz samotna. <laughs> Hazel, wszystko w porządku. Potrzebujesz po prostu dalej iść z życiem. Znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. A dlaczego nie możemy, nie wiem, razem jakoś iść przez życie? Bo nie chcę? Bo jesteś dziwna? Bo się przebrałaś za klauna, a ja klaunom nie ufam? Bo zostałam adoptowana przez wspaniałych rodziców. Bogatych. <laughs> Dobra, mogę wybrać ją, czyli Hazel, albo rodziców. No to wybór jest prosty, nie? Zostań z Hazel albo wróć do rodziców. No to wybieramy rodziców, nie? Nie ufamy jej. Ja klaunom nie ufam. Jest, jestem w domku. O Boże! Tęskniłam tak bardzo za wami. No to przykro mi, ale straciłaś nie wiem ile tam, 10 czy 9 dzieci? Nic już nas nie rozdzieli. No to pilnujcie mnie następnym razem. O nie, Hazel nas podgląda. Okej, wygląda na to, że przeszliśmy pierwszą część historii. Jeżeli chcecie zobaczyć drugą część w moim wykonaniu, to przypominam, 5000 łapeczek w górę, to od razu nagrywam. Ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!